Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc styczeń 2023. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten czas, czyli pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Przypominam, że czytanie to jest ogólne, dlatego nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie pełną ofertę, tam są zdjęcia, opisy. Warto dobrać odpowiedni kamień dla siebie, wówczas Was będzie chronił jak osobisty talizman. Moje kochane skorpiony, zobaczmy, z jaką Wy energią wchodzicie do stycznia, jaka energia będzie Wam tutaj towarzyszyła. Czwórka kielichów. Kochani, to jest takie troszkę rozżalenie, tęsknota, też taka animuśność, tak jak Wy byście nie wiedzieli, co zrobić, jaką decyzję podjąć. Ktoś tutaj wychodzi z uczuciami, ale Wy nie do końca chcecie je przyjąć. Mam takie poczucie, że no nie do końca czujecie się szczęśliwi w obecnym związku z osobą, z którą jesteście bądź się spotykacie. Tutaj troszeczkę czujecie się zawiedzeni kimś. Ktoś mógł Was oszukać, zawieść Wasze zaufanie, nie wywiązać się z obietnicy, z danego Wam słowa. I Wy jesteście teraz w takiej sytuacji, że trochę Was to boli, nie powiecie o tym głośno, dusicie wszystko w sobie, całe te emocje, całe uczucia. Chcielibyście je wykrzyczeć światu, no ale niestety czujecie się troszeczkę zawiedzeni i tak gdzieś od środka Was to gardło ściska, tak? Tu jest zablokowana mocno czakra gardła. Mam też wrażenie, że po prostu czegoś nie dostrzegacie, czegoś nie widzicie, ktoś się tutaj stara, a Wy nie do końca po prostu widzicie te starania, albo po prostu ta osoba Was wcześniej zawiodła. Próbuje teraz odzyskać Wasze zaufanie, ale Wy tak no nie do końca ufacie, patrzycie na tę osobę spod łba, jak to się mówi, trochę podejrzliwie, tak? No nie wiecie, jak się zachować w tej całej sytuacji, czy przyjąć tę osobę z powrotem, czy nie, czy po prostu nie strzelicie sobie kolejny raz w kolano. Odnoszę takie wrażenie, że Wy po prostu czujecie duży żal do tej osoby. To może być partner, partnerka, to może być przyjaciel, ktoś z rodziny, ktoś po prostu Was wcześniej zawiódł i Wy czujecie brak zaufania. Jeżeli chodzi, kochani, o finanse, czwórka pentakli, Wy się kurczowo trzymacie pieniędzy, pracy, boicie się, czy Wam wystarczy na wszystkie opłaty. Pieniądze będą dla Was bardzo ważne w tym miesiącu. To jest taka sytuacja, w której Wy po prostu nie chcecie czegoś puścić. Wiecie, że jest dużo rzeczy do spłacenia, dużo kredytów, być może po prostu odkładacie ile się tylko da.
Ale też widzę takie obawy w Was, czy sobie poradzicie finansowo, czy będą zlecenia, czy będą klienci, czy po prostu to się jakoś rozwinie. Zobaczmy zatem tą karierę. As kielichów, kochani, tu przychodzi coś nowego. Wasza praca jest waszą pasją, z tego co widzę. Wy kochacie robić to, co robicie. Wasza praca jest dla was spełnieniem marzeń, natomiast może nie do końca finansowo wam się tutaj opłaca, tak? Natomiast gdzieś lubicie tę pracę, nie chcecie jej stracić, nie chcecie z niej zrezygnować, ale jednak musicie pokombinować troszkę, żeby więcej zarobić. Może być tak, że będziecie szukać dodatkowych zleceń. Może być tak, że będziecie chcieli w końcu poprosić o podwyżkę, o większe wynagrodzenie, no bo jednak wiadomo, życie jest coraz droższe, tak? No i przez tą całą inflację poszło wszystko do góry i teraz każdy się zastanawia, jak tu powiązać koniec z końcem, więc będziecie w tego typu energiach. Skorpiony, co będzie zajmowało wasze myśli? Królowa kielichów, no uczucia. Uczucia, miłość. Też, kochani, będziecie zastanawiać się, czy po prostu warto zainwestować w jakąś relację, czy warto dać komuś drugą szansę. Ja przy was też widzę właśnie trygon wody, rybę, raka, skorpiona. Być może macie kogoś takiego przy sobie, być może taka osoba się pojawi, ale tu będzie bardzo dużo uczuć, bardzo dużo emocji w tym miesiącu i też czuję, że ktoś z przeszłości będzie chciał się pojawić. Dom, rodzina, umiarkowanie. No kochani, dużo wody, dużo uczuć. Jesteście w swojej energii wody. Natomiast tutaj widzę, że jeżeli macie rodziny, macie dzieci, to będzie tak stabilnie. Będziecie sobie okazywać uczucia, będziecie się wspierać. Tutaj mamy bardzo ładne energię, jeśli chodzi o uczucia. Natomiast tutaj jedynie ktoś mi się pojawia, kto was wcześniej mógł zawieść i tak nie do końca wiecie, co z tym fantem zrobić. Zobaczmy single. Koło fortuny, no zmiana na lepsze. Do was przyjdzie miłość z przeznaczenia, kochani. Tu się pojawia ktoś z przeznaczenia, kto był wam wcześniej odgórnie pisany. Być może los wam w tym miesiącu sprawi niespodziankę. Możecie być bardzo zaskoczeni. Może to być też ktoś z przeszłości, kochani. Z kim wcześniej byliście, nie do końca wam się układało, ale ta osoba wraca i dlatego wy nie wiecie, co macie zrobić. Może ten ktoś wcześniej zawiódł wasze zaufanie, zniknął, nie odzywał się, nie było kontaktu. Teraz nagle ta osoba się pojawia, no i dlatego wy też nie wiecie, czy możecie zaufać, tak? Nie do końca macie gdzieś tam to zaufanie w głowie i zawsze pali wam się czerwona lampka. A co jeśli zrobi to ponownie? No i tutaj uczuciowo pustelnik, dwójka mieczy. Mamy też pannę. Mamy też jakąś blokadę, kochani. Być może wybieracie pomiędzy dwiema osobami. Być może właśnie taka blokada będzie, że będzie jedna osoba, będzie druga osoba.
i nagle po prostu wycofanie, oddalenie, bo nie wiecie, jaką decyzję podjąć. Nie chcecie nikogo zranić, ale też nie chcielibyście po prostu, żeby wasza decyzja była słaba, tak? Chcielibyście podjąć słuszną decyzję, no i wybrać osobę, przy której będziecie szczęśliwi. Tu też mam wrażenie, że w związkach może być jakaś, kochani, kłótnia drobna, oddalenie. Tutaj trzeba zadbać o uczucia, bo pamiętajcie, że to nie jest tak, że raz zdobyta osoba jest nasza na zawsze. Trzeba walczyć o uczucia, trzeba dbać o tę drugą stronę. No i cały czas starać się tak, żeby było dobrze. Także tutaj, kochani, no tego typu dylematy, ale nie widzę jakiejś tragedii. Widzę po prostu tylko singli, którzy stoją przed dokonaniem wyboru, czy przyjąć kogoś z przeszłości, czy w ogóle otworzyć się na uczucia, tak? Może długo byliście sami i też boicie się po prostu w coś wejść i komuś tutaj zaufać. Zobaczmy u Was zdrówko w tym miesiącu. Jeżeli chodzi o zdrowie, tu mamy kartę sprawiedliwości. Przy tej karcie, kochani, przede wszystkim ja widzę możliwe problemy z układem moczowym i nerkami. Także na to tutaj zwróćcie uwagę. Jeśli chodzi o podróże, szóstka kielichów. Podróże do rodziny, do przyjaciół. Ktoś może Was odwiedzić, możecie Wy kogoś odwiedzić. Podróże z przyjaciółmi, z bratnią duszą. Tutaj też niektórzy, jak będziecie gdzieś w podróży, możecie poznać właśnie bratnią duszę. Taką bardzo fajną osobę, być może właśnie z poprzedniego wcielenia. Możecie się rozumieć, jakbyście się znali całe życie, kochani. Takie wrażenie odnoszę, że możecie tę osobę poznać i możecie po prostu czuć się przy niej, jakbyście się całe życie znali. Co z otoczenia? Jakieś konflikty, kłótnie, bitwa myśli, gonitwa myśli. Tutaj może być jakiś konflikt z kimś, kochani, uważajcie. Może faktycznie być niefajna atmosfera, ale to jest chwilowe. Może też tak być, że jeżeli ktoś wraca z przeszłości, wy się bijecie z myślami, czy po prostu tę osobę wpuścić do swojego życia, czy dać jej jeszcze jedną szansę. Rada od kart, as mieczy, kochani. Tutaj trzeba szczerej rozmowy. Tu potrzeba szczerej rozmowy z ludźmi, oczyszczenia atmosfery, wyznania sobie prawdy. Jeżeli kogoś chcecie wpuścić do życia, to faktycznie tutaj musicie szczerze z tą osobą porozmawiać, tak? Kawa na ławę, mów o co chodzi i po prostu tylko szczerość. Was interesuje tylko szczerość. I tutaj jeśli chodzi o ostrzeżenie, dziewiątka mieczy, kochani, nie blokujcie się, bo to jest karta depresji, nieprzespanych nocy, braku wiary w siebie, w swoje możliwości. Nie blokujcie się, nie zamykajcie się w trudnych myślach, nie oddalajcie się od ludzi. Jeżeli potrzebujecie pomocy, zawsze z kimś porozmawiajcie, kto jest wam przychylny.
I po prostu uważajcie na takie stany właśnie depresyjne, żeby Was to gdzieś tam po prostu nie zdołowało, tak? Jeżeli macie, kochani, ochotę na czytania prywatne, śmiało zapraszam do kontaktu. Polecam również na Facebooku wróżkę Tachminę. Ona stawia karty klasyczne. Jest doskonała, ma świetną sprawdzalność. Pierwsze pytanie gratis, kolejne już można zamówić sobie sesję. I właśnie przez Messengera. Także wróżka Tachmina serdecznie polecam. Ściskam Was, kochani, mocno. Życzę cudownego stycznia. Trzymajcie się cieplutko.